Cześć, jesteśmy pod trzecim Liceum Ogólnokształcącym w Sopocie.
Zobaczcie, co sprawia, że nasze liceum to wyjątkowe miejsce.
Tutaj znajdują się nasze szkolne automaty. Po prawej stronie są szatnie.
A teraz zapraszamy Was na naszą salę gimnastyczną. Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Możecie coś powiedzieć o W F i w naszym, naszej szkole?
Pewnie.
Oczywiście, mamy piękną salę gimnastyczną, gdzie możecie spożytkować energię na różne aktywności. Na górze mamy małą salkę, gdzie są zajęcia dodatkowe, na przykład z fitnessu.
Jak jest trochę cieplej, to wychodzimy na dwór, na plażę, na Orlik, ale też mamy S K S-y, więc serdecznie zapraszamy wszystkich uczniów.
Jesteśmy teraz na naszej szkolnej bufeciarni.
Jest to ulubione miejsce uczniów naszej szkoły. Możecie się tu zrelaksować i spędzić czas podczas przerwy.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Zieliński, jestem w trzecim liceum nauczycielem języka polskiego, który jest realizowany w zakresie rozszerzonym w klasie o profilu lingwistycznym. Od wielu lat osiągamy wysokie wyniki matury zarówno na poziomie podstawowym, rozszerzonym. Jeśli chodzi o filozofię, to jesteśmy jedną z nielicznych szkół w Trójmieście, która realizuje filozofię w zakresie rozszerzonym. Od lat bierzemy udział w olimpiadzie filozoficznej, osiągając wysokie wyniki również na szczeblu ogólnopolskim.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
W naszej szkolnej bibliotece posiadamy wiele różnych książek. Od fantastyki, po kryminały, a kończąc nawet na psychologii.
Jest to również świetne miejsce, w którym uczniowie mogą się wyciszyć i odciąć od wszelkich bodźców zewnętrznych.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak wyglądają lekcje geografii w naszej szkole?
Nazywam się Marcin Szuniewski i jestem wychowawcą klasy trzeciej C. Uczę geografii wszystkich w tej szkole. Najbardziej skupiam się na klasach C, czyli z rozszerzoną matematyką i geografią. Natomiast to, co nas wyróżnia, to liczne wycieczki. W tym roku byliśmy albo planujemy być między innymi Litwa, Łotwa, Estonia, Finlandia, Czechy, Niemcy. Natomiast ja osobiście zawsze w okresie wiosennym zabieram klasy na Kaszuby i tak to wygląda. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Hello, Missus Sokołowska.
Hello, Mateusz.
Uh, I have a question for you.
Yes?
Uh, could you tell us why is it worth learning English?
Uh, learning English is really, really important nowadays because English has become a lingua franca, and since then we can communicate in this language all over the world. I, we can get a better job, for example, we can make friends abroad. So learning a language like English is extremely beneficial, and we should remember that nowadays it's um, becoming more and more important to learn another foreign language to be able to speak it.
Znajdujemy się teraz w naszej pracowni chemicznej.
Przekazujemy głos naszej pani od chemii, która opowie trochę na temat chemii w naszej szkole.
Chemia w naszej szkole to nie tylko teoria, ale również ciekawe doświadczenia No i dzisiaj będziemy właśnie świadkiem e, takiego eksperymentu, który nosi tytuł Reakcja sodu z wodą. Zapaliło się, tak? Zobaczcie, pływa kawałek metalu, który pali się.
Jak wyglądają lekcje biologii w naszej szkole?
Staramy się łączyć teorię z praktyką, korzystamy z modeli. Klasy pracują często w grupach i starają się rozwikłać jakieś problemy przyrodnicze.
Okej, dziękujemy bardzo.
Jesteśmy w gabinecie pani dyrektor.
Zbliżają się egzaminy ósmoklasistów. Co chciałaby Pani przekazać naszym przyszłym uczniom, którzy rozważają przyjście do naszej szkoły?
Dzień dobry, nazywam się Danuta Klaper-Szczucka i rzeczywiście jestem dyrektorem trzeciego liceum w Sopocie. Kochani, nasza szkoła jest wyjątkowa, chociażby dlatego, że atmosfera, w której w niej panuje, jest dość wyjątkowa. Nauczyciele, którzy starają się naprawdę być przyjacielscy w stosunku do uczniów, rozumieć ich problemy, rozumieć ich potrzeby, tworzą taką od wielu lat niezmienną właśnie atmosferę, która pozwala czuć się w tej szkole bezpiecznie, która pozwala też na rozwijanie swoich różnych pasji, swoich zainteresowań. Poza tym aktywność uczniów, która jest wielokrotnie wspominana na forum nawet miasta, to znaczy, że w tej szkole uczniowie mają głos, mogą realizować projekty czy pomysły, które im, które się pojawią w ich głowach. No a my staramy się im to umożliwić. A poza tym rzeczą podstawową i priorytetową jest to, że od wielu, wielu lat zdawalność egzaminów zewnętrznych, czyli w naszym przypadku egzaminów maturalnych, jest stuprocentowa w tej szkole. Więc oczywiście każdy ma swoje wyobrażenia i oczekiwania, ale bycie w tej szkole gwarantuje sukces na przyszłość.
Dziękujemy bardzo.
Mamy nadzieję, że nasz materiał się Wam spodobał.
Dziękujemy za uwagę, a po więcej szczegółów zapraszamy na stronę naszej szkoły.